I z cyklu jaka piękna nasza Polska cała, pokażę wam dziś barana, a może nawet też owieczkę. Pokażę wam ich troszeczkę, jakie to są piękne kraje, gdzie się trawa zieleni, ptaszek ćwieni, czy śpiewa, jak to ująć, pastuchy, kołki i owieczki. Owieczki, barany, stado dosyć konkretne. Wisła przed nami za wałem. A tu takie ładne owieczki, proszę. Wołowice, okolice. Takie tutaj są baranie, samice. I koziołki też biegają i się na trawie wypasają. No.